Ściągnęły wybicie tych dukatów upamiętniające słynną kolejkę Balkan, która poruszała się po Katowicach, woziła górników. Dzisiaj powróciła już za niespełna dziesięć minut. Ruszamy po raz kolejny w darmowy przejazd naszą kolejką. A o godzinie szesnastej zapraszamy wszystkich Państwa do wzięcia udziału w biciu rekordu, biciu rekordu najdłuższej kolejki złożonej z ludzi. Do wygrania mamy wiele, wiele cennych nagród. Wszystkich Państwa zapraszamy. Katowicki Rynek, godzina szesnasta.
To będzie tak. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna, aż pod niej spływa tłusta oliwa.
Nic nie robić, nie mieć zmartwień, chłodne piwko w cieniu pić, leżeć w trawie, liczyć chmury, gołym i wesołym być.
Wszystkich Państwa zapraszam do kolejki. Już podjeżdżamy, proszę Państwa.
Nic nie robić, mieć nałogi, bumelować gdzie się da, leniuchować, świat całować. Dobry panie, pozwól nam, jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. O nie, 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 byle nie do Warszawy.
Szanowni Państwo, Prezentujemy dzisiaj wybicie dukatów, dukatów katowickich.
Nic nie robić, nie mieć zmartwień, chłodne piwko w cieniu pić, leżeć w trawie, liczyć chmury, gołym i wesołym być, a prywatnie być blondynem, mieć na głowie włosów las i na łóżku z baldachimem robić coś nie jeden raz. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. O nie, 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 byle nie do Warszawy. Być ponadto, co nas boli, co śmiesza tylko nas. Wypić z wrogiem beczkę soli, dobry panie, pozwól nam nie oglądać wiadomości, paru gościom krzyknąć pas, złotej rybce ogryźć ości za to, co przyniosła nam.
Balkan, upamiętniający kolejkę Balkan podróżującą jeżdżącą po Katowicach jeszcze niespełna trzydzieści lat temu. Jest to pierwsza moneta z cyklu tras. Drodzy Państwo, a na godzinę szesnastą wszystkich Państwa zapraszamy.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka.
Dukaty dla Państwa specjalnie dukat osiem Balkan.
Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Nie, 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 byle nie do Warszawy. Nie, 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 byle nie do Warszawy. Nie, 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 byle nie do Warszawy.